Dla zapracowanych mieszkańców dużych aglomeracji, ale także tych mniejszych miast, to zwykle weekend jest czasem, kiedy można spokojnie wybrać się na zakupy. I o ile robione w sobotę nie budzą zastrzeżeń, te robione w niedzielę już tak. Choć rząd negatywnie ocenił obywatelski projekt ustawy o zakazie handlu w niedzielę, temat powraca jak bumerang.
W Polsce mamy sześciodniowy tydzień pracy. Niedziela jest uznawana za dzień wolny. Myli się jednak ten, kto sądzi, że jest to jednoznaczne z zakazem handlu. Otóż nie. Przepisy mówią wprost, jedynie w święta zakupów nie zrobimy. Jak wiadomo, od każdej reguły są wyjątki.
Obecnie zakaz dotyczy tylko pracowników, a więc podmiotów, o których mowa w artykule 2 Kodeksu pracy, czyli osób zatrudnionych na podstawie umowy o pracę, powołania, wyboru, mianowania lub spółdzielczej umowy o pracę. Nie dotyczy zatem osób wykonujących działalność gospodarczą, jak również pracowników, którzy zostali zatrudnieni na podstawie umów cywilnoprawnych, takich jak umowa zlecenia czy umowa o dzieło.
Polska to jeden z największych rynków pracy w Europie, jeżeli chodzi o zatrudnienie w handlu. Najwięcej osób pracuje w centrach handlowych już na etapie ich budowy, co obserwowaliśmy także przy powstawaniu parku handlowego w Nysie. Zatrudnienie znajduje dużo osób. I choć powszechnie wiadomo, że praca w handlu wiąże się z długimi dniami roboczymi, pracą w weekendy, a przede wszystkim niską płacą, to jednak wprowadzenie zakazu handlu w niedzielę nie rozwiązałoby istniejących problemów.
Idąc na tego typu kompromisy, redukuje się jakoś tam te negatywne skutki, ale się ich nie usuwa. Nikt nikogo nie zmusza do pracy w handlu, ani też nie jest winą handlu, że handel najczęściej oferuje miejsca pracy. Nie jest też winą handlu, że poziom wynagrodzeń w handlu jest jaki jest. Także problem jest w ogóle gdzie indziej. Problem jest raczej w rozwijaniu rynku, rozwijaniu obrotu, żeby zarobić pieniądze na to, żeby stopniowo te pensje podnosić. I zresztą te pensje się podnoszą. Jeśli weźmiemy na przykład wynagrodzenie sprzed 5 lat, to średnie wynagrodzenie było bodajże w okolicach 1600 zł na najniższym poziomie, a w tej chwili to jest powyżej 2000 na najniższym poziomie. Generalnie zakaz w tym typie gospodarki, na tym etapie transformacji, przy polskiej pozycji w Unii Europejskiej, gdzie naszymi bezpośrednimi partnerami są kraje eksportujące, a my jesteśmy zorientowani bardziej na rynek wewnętrzny, to nie jest dobry pomysł.
Polacy kochają centra, galerie czy parki handlowe, a zatem ich zamknięcie w niedzielę byłoby równoznaczne ze zmianą przyzwyczajeń tysięcy Polaków.
Każde centrum handlowe w sobotę, w niedzielę jest bardzo licznie odwiedzane przez klientów, konsumentów. To są 15, 20, 30 tysięcy osób odwiedzające Czy to w sobotę, czy w niedzielę takie obiekty. Więc tak, lubimy, sprawia nam to przyjemność, jest to forma spędzania czasu z przyjaciółmi, z rodziną.
Wprowadzenie zakazu handlu w niedzielę spowodowałoby niewątpliwie falę zwolnień, jednak trudno określić dokładnie ich skalę.
W sytuacji wprowadzenia zakazu handlu w niedzielę, czyli de facto redukcji dni handlowych o ponad 50 w skali całego roku, mówimy o 10% spadku zatrudnienia w tej branży, czyli 40 tysiącach osób, które by tę pracę po prostu straciło.
Wszyscy są jednak zgodni, że w pierwszej kolejności pracę straciliby ludzie młodzi i uczący się oraz kobiety w wieku od 25 do 55 lat. Niestety są to grupy, którym najtrudniej jest znaleźć zatrudnienie w innych branżach i które już teraz są najbardziej liczne wśród bezrobotnych. Jakie jest więc rozwiązanie, by móc zadowolić pracowników, a nie wpłynąć negatywnie na gospodarkę i wzrost bezrobocia?
Jest szereg różnych rozwiązań, które mogą ułatwić godzenie życia zawodowego z rodzinnym i nie powodować niezadowolenia wśród tych pracowników, którzy pracują akurat w niedzielę. A więc kwestią zasadniczą jest uświadomienie pracodawców i też pracowników o tym, że można swobodnie, elastycznie zorganizować pracę, tak aby ona nie była uciążliwa, i sądzę, że ten problem zniknie.
Wszelkie przesłanki ekonomiczne pokazują negatywny wpływ wprowadzenia ewentualnego zakazu handlu w niedzielę. Nie można jednak zapomnieć o problemach, jakie mają pracownicy dużych obiektów handlowych. Najważniejsze jest, by znali oni swoje prawa, a pracodawcy pamiętali, że pracownik to też człowiek, który ma rodzinę. Ważne, by starali się znaleźć kompromis pomiędzy chęcią maksymalnego zysku, a zadowoleniem swoich podwładnych.